Nie wiem, nie wiem, co, <laughs> nie wiem, co sądzić o tym fanarcie. Czemu wyglądam jak palec?
Cs, ps, U C P C ten odcinek jest bez przekleństw, bo YouTube jest zły i nie lubi
Przekleństw.
To o! To widziałem, to widziałem off stream, tylko że to jest fanart.
Świetny.
To mi się mega podoba. Nawet byłbym w stanie tego użyć na grafikę kanału. Włosy mam sprzed trzydziestu ośmiu lat, jak jeszcze streamowaliśmy na YouTube. To jest mega ciekawe, to też widziałem, też od Edwarda Nygmy, w stylu tym, Don't Starve'owym. Ale jest wcześniej, jest wyżej, tu, o, jest właśnie tutaj w pełnym tym, w menusach. The Computer Freak, proste, że tak! Somehow immune to salmonella. Quick but weak. Okej, fair. Doesn't need science machine. Mega spoko, podoba mi się. To jest bardzo ładne. A zostawię reakcję, pog. Nie no. Kozackie, kozacki fanart. Ja wchodzę na stronę, pierwszy raz strona. <laughs> Masz ciasteczka, plus jeden. Siostra Anastazja, pustelnik F D C. dziewięćdziesiąt dziewięć przepisów siostry Anastazji na zwalczanie Panzerwaffe. Nie, ja widziałem lepsze, widziałem lepsze. <laughs> O osiemset osiem werbli do trapu siostry Marii. <laughs> To jest, to jest moja ulubiona wersja tego, tego typu memów. Twoja dziewczyna jest naprawdę gorąca. Lubi grać w gry. Dużo kosztuje, jest zawsze niedostępna. To nie jest to twoja dziewczyna, tylko R T X trzydzieści osiemdziesiąt. Gdy siostra widzi, że idzie z laptopem do kibla. Siostra pewnie idzie tymczasem ty. <laughs> To jest, na moim story to ostatnio było. Kto nie widział?
O kurcze, haha, ale super post. Ten Disto jednak ma super profil. Ciekawe, czy mój ulubiony youtuber i streamer Enigma też ma jakiś profil na Instagramie. O, ma? O kurcze felek, w takim razie chyba muszę zaobserwować i polubić najnowszy post.
Ale to jest legitnie. Yy, prawda, pra- najprawdziwsza. Poszedłem na kibel, przycisnęło mnie mocno, musiałem już wrzucić film, bo była późna godzina. I tak jakby nie mogłem już tego dłużej przeciągać, więc powiedziałem, mam laptopa, czemu, <laughs> czemu nie zrobię to z zainstalowanym Photoshopem? Żelifik napisał, widzisz, gdybyś miał go wcześniej, nie przegapiłbyś premiery kart graficznych. <laughs> Ciekawe, co gwiazdy powiedzą o dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Jak stracić deal z Keydrop? Wy myślicie, że ja nie mogę działać z Shadowpayem, jak działamy z Keydropem? Mordo! To nie są te same, to nie są serwisy, które robią to samo. Byku, używasz kodu na Keydropie, a później jak chcesz to wypłacać, idziesz, idziesz na przykład na ShadowPay z kodem Enigma i dostajesz kolejne. Tutaj dostajesz pięć procent, a tutaj dostajesz dwa procent. To jest siedem procent bonusowych pieniędzy, człowieku. Nauczycielka, co cię tak śmieszy? Ja, nic, mój mózg. Gingerbread. Kurwa, brak mi słów, ja w krainie snu znów stoję jak słup, wyglądam. <laughs> Podoba mi się. <laughs> Kezigo. Robi te, to jest vaulting.
虜になってしまえばきっとこの夏は充 実するの。
Jak to jest stickbag, albo mariachi.
もっともう戻れなく たって忘れないで。
Znaczy Marcos.
Wow. O, o. <laughs> Nice.
Oj, oj, nie, nie.
O! <laughs> Nie no, dzisiaj... <laughs> Dobrze jest.
Yeah, yeah, you already know how it is. Look at that.
Ja...
Fanzole.
In the beginning.
<laughs> In the what?
In the beginning.
Beninging.
In the in the beginning in the beginning.
<laughs>
Yeah. In the in in uh, in the
Idę na odborek.
Listen properly.
in in the beginning. Yeah. In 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 the beginning. In the beginning. In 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 the be in in the beginning.
<laughs> Ja.
Fanzole.
To jest kiedy próbujecie jako Polak przeczytać słowo earlier, earlier.
Hej, cześć, siemano, tutaj wasz niezawodny i niezastąpiony, ukochany profesor Lifik z kolejną super ciekawostką, która ma użyteczne i praktyczne zastosowanie w życiu. Jeżeli chcecie powiedzieć to słowo i przy tym nie brzmieć, jakby wasz język poplątał się trzynaście razy po drodze, po prostu nie mówcie drugiego R, ale zaakcentujcie to tak, jakby to R tam było. Czyli mniej więcej coś takiego. Earlier, earlier, earlier.
Kiedy ewron wejdzie na czyjś czat na Twitchu. <laughs>
Ustawka, trójka szarpana, przez Karpagana, dwa dni. Jego kichawa, biała jak ściana, na głowę po kilka samar, melina zgrana, masz tydzień na spłatę siana. Pozdrów kanara i śmiga, jestem z powrotem, dwudziesta pierwsza. Nokia, melodia dzwoni, ktoś znów chce węża.
Wiecie, o co chodzi.
Polega na tym, że chłopak i dziewczyna są nago i zaś y, dziewczyna się pierwsza kładzie, zaś na nią się kładzie chłopak i wykonuje ruchy w górę i w dół. Teraz rozumiesz?
Notujcie P P G wszyscy. Co się śmiejecie, bałwany? P P G, notować na tym czacie, a nie X D. To jest stream edukacyjny.
Gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
Tylko jedno w
Mam koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
Where am I?
Young, old, gay, straight, men, women.
What happened?
Налогов. Налоговые вычеты. Дополнительные налоговые меры.
R T X nie wyrabia. Wiadra dziwnego białego płynu. Pog. Co tam?
Налог.
Aha! To nara.
Меры.
Nara.
Налоговые вычеты.
Nie ma mnie.
Дополнительные налоговые меры.
To są tekstury z Unity Assets.
Налоговые
Właśnie, to są z Asset Store'a. Zapomniałem o Asset Store, true. O! Dlatego mi się z Unity sk- skojarzyło. Nie potrzebuję cię do, do szczęścia.
налоговые вычеты.
Żart. Kto nie potrzebuje Putina do szczęścia. Ty, nie wiem, czy on mnie goni, czy mnie nie goni, bo się muzyka zac... <gasps> Lol, lol. O! Nara, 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 nara. Ty, chwila, czy odbijam się w lustrze? Bez kitu, nara. Czemu ja się boję? Ja, no ja też bym się bał, stary. Panie Putin, proszę. Ja tu... <laughs> Ja tu bez spin. Się zlękłem. Oddaj. Ha, wow. Co tu się... O ty!
Kolego.
Снять ограничения для действующего президента налоговые вычеты.
Zostaw mnie!
Разрешить участвовать.
Jak mnie klepie chłop! Zrobiłem speedrun. I nara, nie ma mnie. Dobrze jest. Zebrałem wszystkie kubki. Bang, bang. Ale dobra gra. <laughs> Ale koza.